Cudownie śpiewają ptaszki. Nie wiem, czy pamiętacie, jak rok temu, tu zobaczycie na przebitce, jak ponad rok temu Grzesiek z Ziemowita zadzwonił i powiedział: słuchajcie chłopaki, jest akcja, cmentarz do posprzątania. No i zobaczcie, mija rok, a cmentarz jeszcze pięknie wygląda. I to jest właśnie pasja. To jest detektorystyka. To są ludzie, dla których pamięć o historii i o tym, co było kiedyś, jest najważniejsza. Dla mnie osobiście Ziemowit jest takim stowarzyszeniem, które jest godne do naśladowania. Prezes pokazuje fajne wartości i uczy ludzi, że razem, wspólnie możemy więcej. Tylko trzeba jednego. Trzeba po prostu chcieć.